Szanowni Państwo, rozpoczyna się konferencja z okazji piętnastolecia powiatu mikołowskiego i dwudziestolecia partnerstwa powiatu mikołowskiego z reńskim powiatem Neuss z Niemiec. W imieniu własnym oraz władz powiatu mam zaszczyt powitać posła Parlamentu Europejskiego, pana profesora Jerzego Buzka, posła na Sejm R P pana Zbyszka Zaborowskiego, marszałka województwa śląskiego pana Arkadiusza Chęcińskiego, dyrektora Caritas Archidiecezji Katowickiej księdza Krzysztofa Bąka. Serdecznie witam Komitet Partnerski Reńskiego Powiatu Neuss ze starostą Hansem Jürgenem Petrauschke na czele. Obecnie nastąpi uroczysta ceremonia nadania i wręczenia sztandaru dla powiatu mikołowskiego. Proszę wszystkich o powstanie.
Pozwolicie, że odczytam akt nadania sztandaru dla powiatu mikołowskiego. Komitet Honorowy Nadania Sztandaru niniejszym uroczystym aktem przekazuje sztandar dla powiatu mikołowskiego jako symbol najwyższych wartości, honoru i tradycji oraz zobowiązania do godnego wypełniania obowiązków wobec ojczyzny i lokalnej społeczności. Sztandar stanowi dowód wdzięczności społeczeństwa powiatu mikołowskiego za wysiłek wkładany na rzecz jego rozwoju i budowy wspólnoty samorządowej. Niniejszy akt podpisali przewodniczący burmistrz miasta Mikołowa, pani wójt Barbara Praso, wójt gminy Wyry, pan burmistrz miasta Orzesze Andrzej Szafraniec, pan wójt gminy Ordontowice Kazimierz Adamczyk oraz burmistrz miasta Łaziska Górne Aleksander Wyra.
Bardzo proszę teraz o złożenie podpisów pod aktem Fundacji Sztandaru i wbicie gwoździ przez fundatorów. W kolejności, którą odczytam, poproszę panią wójt gminy Wyry, panią Barbarę Praso. Bardzo dziękuję. Poproszę wójta gminy Ornontowice, pana Kazimierza Adamczyka. Bardzo dziękuję. Poproszę burmistrza miasta Orzesze, pana Andrzeja Szafrańca. Bardzo dziękuję. Poproszę burmistrza miasta Łaziska Górne, pana Aleksandra Wyrę. Poproszę pana przewodniczącego komitetu, burmistrza miasta Mikołów, pana Marka Balcera. Bardzo dziękuję.
Mam zaszczyt poprosić księdza doktora Mirosława Goćka, proboszcza parafii Świętego Wojciecha w Mikołowie, o dokonanie aktu poświęcenia sztandaru powiatu mikołowskiego.
Niech ten sztandar, znak szlachectwa, będzie znakiem, że zawsze słabsi, potrzebujący pomocy, mogą uciekać się ku pomocy, ku potrzebie, w swojej potrzebie, do konkretnej instytucji. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Prosimy Cię, Panie Boże Wszechmogący, pobłogosław ten sztandar. Niech wszyscy, którzy będą gromadzeni pod tym znakiem, w pokoju i szczęściu do nieba będą doprowadzeni, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Bardzo dziękuję. Szczęść Boże.
Szanowny Panie Starosto, w imieniu Komitetu Honorowego przekazuję Panu ten sztandar. Niech służy nam, naszym pokoleniom oraz wszystkim przyszłym pokoleniom naszego powiatu.
Przekazuję ten sztandar w ręce proboszcza sztandarowego. Szanowni Państwo, sztandar powiatu jest symbolem, który buduje ducha wspólnoty powiatowej i integruje ją. Posiadanie sztandaru to wielki dla powiatu honor i zaszczyt. Chciałbym jednak, by ten sztandar, który dziś został powiatowi mikołowskiemu nadany, był nie tylko symbolem, ale i wyrazem naszej jedności, byśmy umieli pod tym sztandarem jednoczyć się we wszystkich tych sprawach, które wymagają współdziałania władz samorządowych i mieszkańców.
Goście, czcigodni kapłani, przedstawiciele samorządowcy, szanowni mieszkańcy powiatu mikołowskiego. Jest mi niezmiernie miło, że Państwo przyjęli zaproszenie na tę wyjątkową jubileuszową uroczystość powiatu mikołowskiego. piętnaście lat powiatu mikołowskiego to uroczystość, w której dokonujemy podsumowań, dokonujemy również rozliczeń. Miniony czas pokazał, że powiaty nie zawiodły pokładanych w nich nadziei. Jesteśmy jednym z prężniej rozwijających się powiatów, tak zaznaczył w województwie i w kraju. Za wszystko to dziękuję bardzo naszym liderom samorządowym, radnym, pracownikom administracji powiatowej i samorządowych jednostek organizacyjnych. Dzięki Państwa aktywności określenie Polska Powiatowa brzmi dumnie i za to dziękuję. Dziękuję bardzo.
Decyzja o tworzeniu powiatów nie była decyzją łatwą. I trzeba było bardzo wiele odbyć dyskusji i rozmów, aby te powiaty powstały. I to w takiej formie, jak są obecnie. Chciałem przypomnieć, że pomysły, żeby powstał powiat, sięgają dziewięćdziesiątego piątego roku. Ja nawet znalazłem takie zapiski, że ten, że ten, że ten sztandar i sam herb, który mamy, powiatu mikołowskiego, że koncepcje powstały na trzy cztery lata, zanim w ogóle ogłosiliśmy powstanie powiatu mikołowskiego. Więc państwo, można powiedzieć, że wyprzedzili historię w swoich działaniach i nic dziwnego, że powiat mikołowski, jego powstanie nie budziło wątpliwości, a przyznać trzeba i podkreślić, że nigdy wcześniej, przed dziewięćdziesiątym ósmym, dziewięćdziesiątym dziewiątym roku na mapie Polski, ani na jakiejkolwiek innej mapie europejskiej nie istniał powiat mikołowski. A więc jak widać, dzięki waszej determinacji i dobremu przygotowaniu i także woli współpracy pomiędzy gminami i powiatami, wyszło wam to nadzwyczajnie, bardzo dobrze. Potwierdzam to, co powiedział pan starosta i ja się jestem bardzo wzruszony, a nawet dumny, że przyłożyłem ręki do tego sukcesu, tworząc powiat mikołowski i podpisując jego powstanie. Dziękuję bardzo.
Papst Johannes Paul der Zweite, der gestern heilig gesprochen worden ist, hat gesagt, der Wille Gottes habe Deutsche und Polen zu Nachbarn gemacht. Unsere gemeinsame Aufgabe und Verantwortung sei es, in Einigkeit zu leben.
Papież Jan Paweł drugi powiedział, że to wola boska uczyniła sąsiadami Niemców i Polaków. Naszym wspólnym zadaniem, za wypełnienie którego jesteśmy odpowiedzialni, jest życie w zgodzie i porozumieniu.
Wir alle hier fühlen uns dieser Aufgabe und Verantwortung verpflichtet. Gemeinsam leisten wir unseren Beitrag dazu und bauen schon seit vielen Jahren unsere deutsch-polnischen Beziehungen aus, sorgen dafür, dass unsere Freundschaft noch enger und fester wird.
My wszyscy tutaj traktujemy to zadanie i tą odpowiedzialność jako obowiązek. Wnosimy nasz wkład w to dzieło, rozbudowując już od wielu lat nasze polsko-niemieckie relacje. Dokładamy starań w kierunku umacniania i zacieśniania przyjaźni między naszymi powiatami.
Mit dieser Feierstunde wird ein gelebtes, gutes Stück Europa gewürdigt. Und ich freue mich sehr, dass wir in diesem Jahr gleich drei Jubiläen feiern können. Unsere zwanzigjährige Partnerschaft zwischen den Städten Mikołów, Łaziska Górne und Orzesze sowie den Gemeinden Ornontowice und Wiry, also dem heutigen Kreis Mikołów und dem Rheinkreis Neuss, das fünfzehnjährige Bestehen des Kreises Mikołów und den Beitritt Polens zur Europäischen Union vor zehn Jahren.
Poprzez dzisiejszą uroczystość honorujemy dobre, wspólne doświadczenia w tej części Europy. Cieszę się niezmiernie, że w tym roku możemy równocześnie obchodzić trzy jubileusze. Jubileusz dwudziestolecia współpracy partnerskiej pomiędzy miastami Mikołów, Łaziska Górne i Orzesze oraz gminami Ornontowice i Wyry, a więc obecnym powiatem mikołowskim, a reńskim powiatem Neuss. Piętnastolecie istnienia powiatu mikołowskiego oraz przystąp- dziesięciolecie przystąpienia Polski do Unii Europejskiej.
Szanowni Państwo, było wiele mowy o tym wydawaniach środków, o nowej perspektywie finansowej. Tak się składa, że ja zajmuję się tą nową perspektywą finansową, kończymy starą i wierzę w to, że właśnie powiaty, to zejście tych środków jak najniżej przez te zity, rity, czyli to, że oddajemy te pieniądze bezpośrednio państwu do wydawania. Przecież nie my tam w Katowicach, tym bardziej w Warszawie, ale my tutaj w Mikołowie, w innych miejscowościach, tych mniejszych, wiemy najlepiej, czego nam potrzeba. Dlatego wiem, wierzę w to, że i ta nowa perspektywa będzie wspaniale wydawana, że przyczyni się do rozwoju naszego kraju i tych naszych małych ojczyzn. Życzę tego Państwu, bo, bo i środki dwa razy większe.
Siedzą tu dwie osoby, które w tych latach, kiedy zaczynaliśmy ten powiat tworzyć, jeździli po tym kraju. Jeździli, pamiętamy wizytę tych dwóch panów u pana prezydenta Wałęsy. Państwo, ja myślę, że na stojąco tym dwóm osobom, przede wszystkim inicjatorowi powstania tego powiatu, panu Eugeniuszowi Wyciśle, podziękujemy i dodatkowo za pomoc ze strony Neuss panu staroście Patowi. Gromkie brawa!
Miałem zaszczyt, tak jak już tutaj pan burmistrz powiedział, uczestniczyć w tych wydarzeniach osobiście od samego początku. Wiele ciepłych, dobrych słów powiedziano o powiatach, ale sądzę, że powiaty w Polsce są jednak niedowartościowane. Projektodawcy, ci, którzy zaprojektowali te powiaty, tą reformę administracyjną, pan profesor Regulski, pan profesor nieżyjący niestety Michał Kulesza, zdecydowanie większe nadzieje pokładali w powiatach, ale sądzę, że po prostu kraj jeszcze nie dorósł do tego. Jest potrzebna większa decentralizacja, nie tylko decentralizacja usług, ale przede wszystkim decentralizacja finansów publicznych. Jeśli to ten kolejny krok reformy administracyjnej zostanie spełniony, to sądzę, że powiaty będą naprawdę silnymi, prężnymi i bardzo potrzebnymi kraju, Polsce, krajowi jednostkami, instytucjami.
Chciałem w imieniu władz powiatu mikołowskiego, wszystkich gmin również, podziękować szczególnie, szczególnie naszemu przyjacielowi, przyjacielowi panu Dieterowi Pattowi.
Professor Buzek und alle anderen Würdenträger hier auf der polnischen Seite.
Panie profesorze Buzek, wszyscy też goście.
Ich bin heute ein paar Mal angesprochen worden und deshalb will ich jetzt auch ein kurzes Dankeschön sagen.
Tutaj zostałem dzisiaj wspomniany, dlatego chciałbym parę słów też od siebie powiedzieć.
Erstmal bin ich, bitte ich um Entschuldigung, denn das ist die zweite ganz besondere Ehrung und Auszeichnung, die ich hier im Kreis Mikołów erfahren habe.
Przede wszystkim proszę tutaj o wybaczenie, bo to już jest naprawdę drugie bardzo takie honorowe wyróżnienie, które otrzymałem w okręgu, w powiecie mikołowskim.
Ich habe den goldenen Feuerwehrhelm.
Mam już złoty hełm strażacki.
Und der ist leider eine Nummer zu klein, sonst würde ich ihn heute hier tragen.
Niestety jest on o numer za mały, bo w przeciwnym razie miałbym go dzisiaj na głowie.
Ich danke Ihnen allen stellvertretend für die gesamte polnische Seite, dass sowas möglich ist, und ich freue mich mit meinem Freund und Nachfolger Hans-Jürgen Petrauschke. Wir versprechen heute, er hat schon getan, ich schließe mich nochmal äh, an, dass wir auf diesem Weg gerne weitermachen. Alles Gute im Hinblick auf ein glückliches Europa. Wir haben gesehen mit Sorge, dass an Ihrer Grenze im Moment etwas ist, was wir mit Sorgen betrachten, hat Herr Petrauschke auch erwähnt. Und wir denken, dass das Europa, was wir gemeinsam geschaffen haben, die beste Antwort darauf ist. Herzlichen Dank, alles Gute.
Dziękuję bardzo serdecznie za to wszystko, za to wszystko, co było możliwe i mogę tutaj powiedzieć w swoim imieniu i pan Petrauschke już to powiedział, ale także chcę jeszcze raz powtórzyć, że chcemy dalej iść tą drogą. Widzimy, że nie jest to czasem trudne, zwłaszcza jak, łatwe, jak spojrzymy na to, co się dzieje tutaj na granicy naszej europejskiej, ale dziękuję jeszcze raz i życzę wszystkiego, wszystkiego najlepszego.
Poczty sztandarowe wyprowadzić.
Jak po nocnym niebie sunące białe obłoki nad lasem, jak na szyi wędrowca ważka szamotana wiatrem. Jak wyciągnięte tam powyżej gwieździste ramiona wasze, a tu są nasze, a tu są nasze. Niech to trwa. Puls mojej krwi, moja wolność w więzieniu twym. Chcesz zamierzyć, chcesz zamierzyć, zagłuszyć mnie z miłości czyn. Chcesz zamierzyć, chcesz zamierzyć, zagłaskać głos, zagłaskać
O radości i Iskro bogów, kwiecie elizejskich pól, święta na Twym świętym progu staje nasz natchniony chór. Jasność Twoja wszystko zaśni, złączy, co rozdzielił los. Wszyscy ludzie będą braćmi tam, gdzie Twój przemówi głos. Patrz, patrz, wielkie słońce światem biegnie, sypiąc złote skry. Jak zwycięzca i bohater biegnij, bracie, tak i ty. Radość tryska z piersi ziemi, radość pije cały świat. Dziś wchodzimy, wstępujemy na radości złoty ślad. Ona w sercu w zbożu w śpiewie, ona w splocie ludzkich rąk. Z niej najlikszy robak czerpie, w niej największy niebios krąg. Wstańcie ludzie, wstańcie wszędzie, ja nowinę niosę wam. Na gwieździstym firmamencie bliska radość błyszczy nam.